Hejka widzowie, ja jestem Natia. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Bus Simulator 16. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Ta gra była ostatnio nagrywana 8 lipca, 2 tygodnie temu, jak teraz wróciłem z kościoła. Chcę myśleć, czy nagrywać państwa miasta, bo były 7 dni temu, ale nie, Bus Simulator są rzadziej. Tworzymy nową trasę po nowej dzielnicy, tylko te zadanie sobie zamknę. I tak, dzisiaj zaczynamy od Villages End. Potem jedziemy Village Street West. Potem jedziemy City Andrews Church. Potem jedziemy Village Street East. Potem Fisherman Street. Cutter Lowermost Street i Baccarat Street. Więc taka trasa. 7 przystanków, badajmy jeszcze ten Garden Line. I z Village Set End do Garden Line. Przejechać się, dobra. I mam nowy autobus SAS Bendy X79, czyli przegubowiec. Szybki start. I w jedną stronę jedziemy, bo i tak ostatnie filmy trwały zbyt długo. Więc no. Okej. Przekierowanie. Niektóre przystanki na twojej trasie są obecnie niedostępne w związku z wydarzeniami w mieście, które mają nastąpić później dnia dzisiejszego. Twoja trasa została odpowiednio zmodyfikowana, a tymczasowe przystanki dodane. Tutaj może być pijak, pan na wózku, pani, biletów się tu niestety nie sprawdza. Dzisiaj, jak widać, jest deszczowa pogoda. Wycieraczki F1, przegubowiec, widzowie. Linia numer 10, o. A przegubowiec jak przegubowiec, o. Tak długo stałem, że aż pieszy chce przejść. Więc pieszy idź. O, światła z tego wszystkiego wyłączyłem. No idź. Jesz. Czy nie zamierzasz? Nie zamierzasz. No to jadę. A chciałem przepuścić? Nie. To nie. Tutaj jak potrącę pieszego, to automatycznie kończy mi się kurs. Trzydrzwiowy przegubowiec. Więc macie dużo miejsca do siedzenia. Normalny tygodniowy za 33 euro, proszę bardzo.
Thank you very
Dobra.
Żadnej spóźnialskiej nie ma, o, karetka. Już, ja nie, panie, co tak blisko mi pan stanął, a bo zjeżdżaliście. A, to jeszcze rozumiem. A tam widzicie, autobus przegubowiec jeszcze się ciągnie. Jedziemy na Garden Line. No, dzisiaj pogoda tak średnio dopisała, jest wiecznie, pochmurnie, deszczowo, policja, karetka i tak dalej. No ale u mnie w prawdziwym życiu jest ładnie, nie jest za gorąco ani za zimno, więc jest idealno. Jest 9:15, 21 lipca. Więc tak jak mówiłem, we wtorek będę nagrywał zapasy i aż do soboty, widzowie, potem od 30 do 2. Bo we wtorek jadę do lekarza, a od środy do soboty jadę w Bieszczady, więc wtedy mnie nie będzie. A 30 do 2 jadę na Chlewiska, tam jeszcze jedziemy na Lublin, na Aquapark w środę. Więc może tam coś nagram, się jeszcze okaże, więc od razu was informuję, no co tyle tych policji i czemu tak długo mnie trzyma to czerwone, bo ja się już śpieszę. Napuszczać mnie, o co chodzi, no. To światło się zepsuło przez tą pogodę, czy co? No niby mógłbym przejechać, ale mandat dostanę. Ale korek? O co kamon? Zmieniać mi to światło. O. Wiatrak mam włączony. O, okej. Aż mnie musiało wywalić, naprawdę. Okno mam jedno otwarte, bo troszkę było gorąco w nocy pokoju. Ale do przeżycia.
Stop, West Hill Drive.
No nie, bo spałem zresztą na werandzie, tylko troszkę mnie komary pogryzły. No ale co się dziwić. Trawę kosiłem. Więc jeszcze tylko zapasy ponagrywać i będzie wszystko idealnie. No naprawdę, pieszy, musisz mi prędkość zwalniać. Idź. A te pieszy dzisiaj tak nie chcą iść. No idź. Idź. Nie. To nie, linia numer 10. Nie wiem, czemu te piesze nie przychodzą. Najwidoczniej nie chcą. No okej. Ograniczenie do 50, no to jadę. Dwa hydranty pod rząd. Okej. Mama z Szymonem jeszcze w kościele. No.
Więc następną niedzielę będę właśnie już w Bieszczadach. Więc no. Tam kiedyś nawet Minecrafta nagrywałem kiedyś. Ale to już dawno. No teraz już tam nic nie nagram z komputerem, no bo takiego olbrzymiego monitora nie wezmę. To jest firma Samsung. Komputer, kiedyś się mnie ktoś pytał. Więc odpowiadam. No, przechodzić. No co jest? Idź nad trąbie na was. Co dzisiaj z wami jest nie ta? Nie, to nie. Kierunek w lewo, jeszcze bo policja. Dobra. I właśnie co w takiej sytuacji, jak jest jedna strona, jednokierunkowa droga, stoi za mną policja, no to muszę przecież przejechać. Pod radar, o właśnie kościół. Na rondzie w prawo, troszkę na krawędnik zajechałem, no ale jestem przegubowcem. Ostatnio też jechałem przegubowcem, ale w Bus Simulator 18. A tutaj sobie go niedawno kupiłem. I chciałem wam go właśnie pokazać, no i właśnie to robię. Żółte, przygotuj się, zielone jedź. Dobra, to jadę. Ciekawe, czy będzie tutaj pijaczek. O, czyżby stoi, bo dawno w sumie pijaczka nie było. Pasowałoby.
West Hill Drive.
Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przyklęk. A, czyli to nie był pijak.
Single senior trip.
Seniora jednorazowy, proszę bardzo. Okej.
Thank you very much.
Dobra, może zdążę na zielonym. Mam nadzieję. No, zdążyłem. Więc na spokojnie.
Stop, St. Andrew's Church. Next stop, St. Andrew's Church.
Idziemy na ten przystanek, co był zapowiedziany właśnie. A zdążę na zielonym. Dobra, zdążę. Okej. Dobra. Nic nie potrąciłem, więc jadymy. Dawno też w deszczu nie nagrywałem Bus Simulator 16. No tak się zastanawiałem nad Państwa Miasta, ale Państwa Miasta są już troszkę nudne. A też nie chciałbym, żeby Bus Simulator 16 był porzucony tak długo. A to jest zresztą ciekawsze. Tak mi się zdaje. 200 km ograniczeniem.
No i koreczek, no oczywiście, oczywiście. Bo coże innego. Oho, ale są światła na szczęście. O, pijak tam stoi, proszę państwa. Tylko szkoda, że niestety do mnie nie wsiada, znaczy całe szczęście, bo przynajmniej by mi nie robił problemu w autobusie, no ale trochę szkoda. Bym go wyprosił, może akurat idzie na mój przystanek. Jest szansa, że jeszcze zdąży. <laughs> Ale się chwieje, tak w deszczu? No proszę, proszę. Jedziemy, dobra. Okay. A tutaj mam czerwone, więc się muszę zatrzymać, a żółte i zielone nie muszę.
Next stop, St.
<laughs> Dobra.
Andrew's Church.
Uda się na następny przystanek za 3 minuty 46 sekund. Rondo, kolejny kościół. Fotoradar, nie rozumiem, po co jest tu fotoradar. Jak i tak skręcam i hamuję i prędkości nie mam. Ale okej. Okay. Tutaj mogę mieć już prędkość, no ale dobra. No, znalazłem kurs, widzowie, z Tallina do Rygi już w Eurotrucku. Właśnie, więc no. No niestety pijak nie doszedł. Tak byś nie miałby szans.
St. Andrew's Church.
Złe miejsce zatrzymania, no jak? Jak ja jestem przegubowcem, to niech se podejdą troszkę, dobry przykląk. No. Okej. No, szkoda, że kurde tych biletów nie mogę wam sprawdzać. To wam się tutaj udało. Więc no. No może chociaż raz jeszcze przejdzie.
Next stop, Village Street East.
Bo ja inaczej nie wiem, o co chodzi. Nie, no nie wiem o co, come on. Jeśli coś nie mają humoru piesi, żeby przechodzić, pewnie się boją. No. Jest 9:23. Okej. Dawno tak wcześnie filmu nie nagrywam, ale przynajmniej potem będę miał całą niedzielę wolną. Więc no.
Please do not litter on the bus. Thank you. Village Street East.
No to nie zaśmiecajcie autobusu.
Good day. Regular single trip, please.
W jedną stronę, normalnie jednorazowe. No dobra, dobra. Mogę ci sprzedać w jedną stronę, karetka jedzie. Okej.
O, a im piesi przechodzą, no to ja już nie wiem, o co chodzi. Ale dobra, 12 minut 22 sekundy film trwa. Ciekawe, ile jeszcze przystanków. Linia 10. Fotoradar.
Next stop, Fisherman Street.
A, pewnie jeszcze ze 2 albo 3. O, zielone, jechać, jechać, jechać. Oż kurde. Żółte jeszcze je było, chłopie, to było jechać. Ja bym pojechał na twoim miejscu. <laughs> A jeszcze długość filmu nie jest zaskakująca, czekajcie. Gra, tutaj mogę sobie wyłączyć kasę, ale wolę mieć na mieście ciekawiej. Tutaj mam. Dobra, jedziemy. No, dawajcie mi zielone. Merlon jest raczej w domu, myślę. Znaczy ja go zostawiłem w domu przed filmem. Ciekawe, gdzie teraz jest. Więc no. No, żółte, przygotuj się. I zielone, wiadomo. Tak. Dobra. Tak. No. Dawaj mi i zielone, właśnie. A będę się musiał teraz troszkę wryć. Okej. Wczoraj też grałem w Bus Simulator 21 Next Stop. Next Up. Go też dawno nie było nagrywane, bo muszę go po prostu jeszcze bardziej obczaić. Dobry przykręg, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania. Dwa studenckie jednorazowe za 2,80. Proszę bardzo.
Thanks. Have a great day.
Dobra. O, szybko na zielonym. Tego wszystkiego nie poniosłem przy klęku, ale możemy na zielony następny przystanek.
Next stop, Concert Hall, Lower Moat Street.
Czyli jeszcze ten i chyba już Garden Line. O, fotoradar. Ciebie tu nie chciałem. <laughs> No dobra, czyli tylko jeden minus mam, że złe miejsce zatrzymania, ale to jeszcze nie jest aż tak tragicznie, jak mogło być. No, kościół, o, fotoradar się mam. Droga z pierwszeństwem, a co z tego, jak się muszę zatrzymać. O, pani na wózku. Okej.
Concert Hall, Lower Moat
Okay. Muszę wysiąść. No nie.
Oh, hi. A ticket, please.
Can you extend the ramp, please?
Czekajcie, gdzie tu się...
Czemu rampy nie mogę wysunąć, a ona tutaj nie? No i gdzie się rampę? Czekajcie. Sprzedam tylko studencki jednorazowy. Czekajcie.
Dear.
Wysuń rampę A, Z. Okej.
Wow.
Okay.
Respect.
Znów nie mam świateł, no o co chodzi?
Thank you very much.
Ale o.
I need a ticket.
Klamku nie dałem. Studencki jednorazowy, dobra. Oczekiwanie na pasażera, a bo to Kuźniarska była.
Thank you very much.
No. O co come on? Czekajcie, widzowie. O. No, o co come on? Czemu nie mogę ruszyć? Bo co? Co? Czekajcie, widzowie, jeszcze nigdy takiego czegoś nie miałem. O, dobra. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale jakoś to zrobiłem. Jademy. Następny przystanek.
Next stop, Baccarat Street.
A jeszcze Baccarat Street. Tak. Jedziemy na Baccarat Street. Występ pierwszeństw. A, mogę wstąpić, ale nic nie jedzie. 9:29 jest. No. Występ pierwszeństw. Oho, czekajcie. Okej. Już jestem, tylko musiałem Merlina ogarnąć. Czekajcie, bo troszkę się korek zrobił. Czekajcie. Ale chyba przyjadę bez zahaczenia. A nie, zahaczyłem. Teraz wolałem zahaczyć. O.
Ale... Sorry, ja przegubowiec. Jestem, a korek się zrobił. O, już policja jedzie, już. <laughs> Dobrze, nie po mnie. I 2 minusy już, widzowie, mam. No, mama z Szymonem już wraca z kościoła, patrzyłem. Więc się muszę sprężać. Widzowie, bo i tak film długo trwa już. Więc go, go, go. To radar mi nie robi nic, dobra. Zasuwamy czym prędzej.
Lots of projects in the works.
Dobra, skręcamy na rondzie. Okej. Dobra. Okej. Mam nadzieję, że taki filmik wam się, widzowie, podobał.
Next stop, Baccarat Street.
Już się kieruję na Baccarat Street. Już, już. Nadrabiam moje zaległości. To wszystko przez Merlina, widzowie. Bo musiałem go wypuścić, bo zobaczył psa. Po prostu. A, pieszy. Przechodzi, tak wy nie przechodzicie.
Next stop, Baccarat Street.
Więc nie wiem, o co chodzi. Ale wiem, że już za długo trwa film po prostu. Żółte i zielone. Ok. O, czyżby pijaczek?
Baccarat Street.
Nie?
I think I'll need several tickets, please.
Trzy normalne, jednorazowe.
Thank you, dear.
Taki stan pasażerów. Ok. Dawaj mi zielone. I jadymy. No, no. Dawaj, dawaj. Chcę na Garden Line, mam nadzieję, że już będzie. Linia 10. No. Deszcz jak padał, tak padał. Dobra, i jedziemy. Równy start. Pierwsze miejsce ze startu. O, pan na wózku.
Next stop, Garden Lane. This is the last stop. Make sure to take all Of your belongings with you before stepping off the bus.
Okej, to już będzie ostatni przystanek Garden Line. Więc nawet długość nie jest diametralna. Więc nadrabiamy, nadrabiamy. I tu jest mój Garden Line. No. Mam jeszcze 2 minuty 40 sekund, więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Pijaka niestety nie było, była tylko pani na wózku. Biletów nie można sprawdzać. Tutaj wszyscy sobie wysiądą. Przyklęk.
Garden Lane.
Tak. Wszyscy wysiadają. End. Dobra. Tutaj proszę bardzo. Dochód. Wydatki. Okej, ja idę już odpoczywać. Poziom 15, więc hej i hej. 9:35.